I G I zadało sobie sporo trudu, żeby przenieść mnie z jednego więzienia do innego, Jones. Czego tak bardzo chcecie?
Philipa White'a. Wiemy, że robiłeś z nim interesy, więc nie udawaj niewiniątka. Co mu sprzedałeś? Wagon bomb atomowych?
Ranisz moje uczucia, Jones. Wiesz, że już się tym nie zajmuję. Poza tym nie ma już na ten towar popytu. Philip White. Co za klient. Co za drań. Ale miał gruby portfel. On nie szukał kałasznikowów, o nie. Jego ostatnie zamówienie było duże, nawet jak na niego. Chciał kupić ekranoplan. Wiesz co to? Najnowszy sowiecki samolot.
To ciekawe. Kiedy to było?
A, nadal czeka na odbiór. Tak sądzę.
Sądzisz?
Jones, przyjacielu, robię wiele interesów. Mam agentów, którzy za mnie zajmują się szczegółami. Pamiętam tylko, że samolot stoi w Egipcie. Jak się nazywał ten port? Cóż, mam dokumenty w sejfie, w mojej willi. Ale to teraz i tak nieważne.
Siedź spokojnie, wyjdziemy z tego.
Ja. Witam was bardzo serdecznie, jestem Szadow trzydzieści dwa, ze mną jest Filip.
Cześć, i to są trupy.
Ale nie White, to nie jest Philip White. I pomoże mi przejść tą misję. Jak wszystkie inne, dokładnie. I mamy... No nie. No i już ka- To miło. Hi, hi, hi. Kto następny? A ten se idzie jakby nigdy nic. I nagle what?
Tego lubię. Wycofam się. Fajny jest Uzi. Już wszyscy? To czekamy na resztę. Ten sobie, ten nie, nawet nie zeszedł ze schodów. To już chyba wszyscy. Tymi. Tam jest. I tam jest. Już? Dobra, to już chyba wszyscy. Ojeju, ile ich tam jest. Dobra. Sobie rozejrzyjmy się tutaj, może coś będzie. Dobra. Filip mówi, że tu nic nie ma. Tutaj. I zobaczymy, jak nam się uda. Mamy drzwi, otwieramy. Ogień kamero.
Drzwi są sterowane zdalnie, Jones. Nawet ty ich nie otworzysz.
Nie!
Na zewnątrz są działka automatyczne. Zaktualizowałam dane w komputerze. Musisz wyjść na zewnątrz i dojść do budynku, w którym jest centrala systemu bezpieczeństwa. Tam będziesz mógł otworzyć zamek i wyłączyć działka.
Skoro tak mówisz. O! Dostałem cichy pistolet. Ej. Dobra. Eee, co my tu mamy? W tą stronę mam iść? Aha, dobra, tu jest zamknięte. No to idziemy tutaj. A co mamy tutaj? Wziąłem sobie taki pistolet cichy. W ogóle Uzi jest fajna broń. Tutaj pusto.
No, to jest ten z laserkiem, proszę. Tędy? Nie. Priboj, no już z, yy, z nim rozmawiałem. A co jest tu? Priboj. A nie tu? Tam jest działko, a tutaj nie ma działka. A, A nie! O Jezu! Czyli jednak na odwrót. Ale życia straciłem przez gówniane działko. Czyli że tu. O rany, tyle życia stracić. Nie. Tamtych nie strzelam, uciekam. Tutaj i tutaj. Tutaj są kanały. Wow. Dobra. Słabo trochę to wyszło. No jeszcze raz naciskam ten, yy, interakcję. Dobra. Tam jest gościu. Teraz wiem, że podejdzie do niego drugi. Załatwimy od razu dwóch. No. Filip mówisz, że od nowa. To my zrobimy od nowa i spotkamy się tutaj z powrotem. I witam was z powrotem. Udało nam się tutaj jakoś inaczej to przejść. Znaczy się po prostu nie poszliśmy tam, gdzie to było to działko. Dzięki temu zyskaliśmy bardzo dużo życia. Jak widzicie. I jesteśmy z powrotem tutaj. Jak zresztą to też widzicie. Tutaj będzie drugi, nie? Tak? Nie. No idzie on czy nie idzie? Halo? O, idzie. Byłeś, bo tak jakoś... Kto powstawiłby w kamerę w ściekach? Dobra. Ten pistolet, który tutaj jest na dole, to jest dobry. Double, ten, ale jest głośny. A ten jest cichutki.
Jest kamer? To jest działko. Ono działa? No to super. To jak ja mam ją minąć? A, tą drugą. Okej. Tam jest działko. Tutaj? Yy, nie widzi. Chyba mnie nie widział. Co? Nie wiem, jakoś tak mi się lepiej strzela. Laserkiem. Dobra, przejdziemy tutaj. Kolejny załatwiony. Okej. I jesteśmy. Eee... No dobra. Wchodzimy po drabince sobie, a tam na górze będzie snajper, z tego co pamiętam, jeden. I tam paru. A nawet nie paru gości. Dobra, mapa. O. Jesteśmy tutaj. Tutaj jest wieżyczka snajperska. Tutaj, o. A tutaj jest dużo gości. Złych. No dobra. Dobra, szybko wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. To jest snajperka. Skorzystać z niej czy nie? Wow. Dlaczego? Okej. Weźmiemy snajperkę na razie.
Widzę takiego snajpera.
Teraz.
No. Naj. Dobra, tutaj zaraz się pojawi gość. Aj. Ona ma kolce.
No nie mam kolca, ale jak będzie przyjechał, to możesz iść zawalić kolce.
To nie jechać po niej?
Jak chcesz.
Przejadę. Aha, o tamte kolce.
Nie zgodziłem się.
O. Kurde. Tak, zapisałem tam przed ściekami, ale... No. Dobra, wrzucę tam granata i szybko biegnę. Do tamtego budynku? Au. No, bierz tego Uzika. Gdzie ja mam iść?
جهز الإنذار. أين هو الآن؟ وين هو الآن؟
No wstawaj!
أين هو الآن؟ ما هذا؟ أين هو الآن؟ لا أدري. جهز الإنذار. ما هذا؟ أين هو؟ لا أدري. وين هو الآن؟ تحت إطلاق النار.
Już wszyscy.
Jaki jest komputerek? Aha, na dole. Na dole jest komputerek, tak? I nim można wyłączyć kamery.
Okej, musisz się ruszać szybko. Otwórz wewnętrzne wrota, a potem główne drzwi. Musisz osłaniać Pribojego. Nie jest w najlepszej formie. Wejdź na dach nad główną bramą.
Czyli co mam teraz zrobić? Wrócić do Priboja. A działka wyłączone? Zapisałem przed chwilą. Tam jest załatwiony gostek. Tam mamy snajpera. Którędy mam? Płonie, nie. Czy... Strzykawka medyczna jest! Yy, trochę mało.
Jak to mia mało miałeś na spodniach krew, a teraz masz całą głowę.
Tak?
Ten.
Aha, no ja faktycznie. Będzie tego więcej? Wow. Gdzie ja mam iść teraz? Strzela we mnie, gnojek.
Masz jeden, ten, jeden strzał.
Nie mam snajperki. Tutaj już mnie raczej nie trafi. Pójdę spodem, tak jak wcześniej. No dobra. No to idziemy. Teraz musimy Priboja uwolnić. Filip. No, to jakoś tak.
To zobacz.
Tutaj. Tutaj musimy. To. I tutaj, z tego co chyba pamiętam. Okej. Szybciej wchódź, szybciej. Chociaż kawałek ma do wchodzenia. Będzie ich teraz dużo, tych gości? Czy już wszystkich wybiłem?
Ojej, jak... Jakie te drzwi są dziwne. Długo się otwierają, no dobra. Uzik to nawet fajna broń. No, jak to otworzyć? Co się dzieje? Jak, jak otworzyć?
Zobacz, ile masz misji.
Tak, super, dzięki. Przeprowadziłeś mnie z powrotem do... Znaczy, tam się teraz wracać. O, rany. Dobra, to za chwilę wracamy. Dzień dobry. <laughs> My tak. Mam taki mały problemik. Z... Jest taki problem, ponieważ iż skończyło mi się miejsce na dysku, a nagrałem do końca tą misję, więc muszę przejść jeszcze raz, bo skończyło mi się miejsce na dysku i nie nagrało tego. Więc fajnie. Jestem już wkurzony na to, bo już naprawdę byłem... No skończyłem misję, już jest zrobiona do następnej, a nie wyszło, bo gówniane miejsce na dysku się skończyło. Spadaj. I tak, ale przynajmniej wiem już, co zrobić. Tutaj jest gościu, trzeba mu łeb przestrzelić. Tutaj trzeba nacisnąć przycisk.
Świecisz mu przy głowie.
Tak. Em, teraz trzeba szybko kucnąć. Złapać snajperkę jedną, złapać snajperkę drugą.
Robisz tak, jakbyś się cofnął w czasie i tak skocz.
Tak.
Nie zrobisz.
Wkurzyłem się po prostu. Teraz przybliżamy, zabijamy gościa. Tutaj jest kolejny. Jeden. Drugi. Aj. Trzeci. Na mapie nie ma nikogo więcej. I pokażę wam, na czym polega idiotyzm tej gry. Rozkminialiśmy to naprawdę długo z Filipem. A polega to na tym, że jak otworzymy te wszystkie zrąbane przejścia, nie możemy czekać na Pribojego czy coś. Nawet w ty, wszyscy, wszyscy są już, cała mapa jest wybita. Wszystkich po prostu wybiłem. Dobra, wszystko pootwierane chyba. Zadanie szóste, piąte wykonane. I zadanie szóste. Osłaniać Pribojego, dopóki biegnie. Ale nie możemy przecież być przecież y, gdzie indziej. Jak? Tam, na tej... Tutaj. Tam. Tutaj, na tym dachu. Bo jeśli jesteśmy gdzie indziej, on w ogóle nie wybiegnie. Dopiero czeka, aż my usiądziemy na ten dach.
Pełno, tutaj jest, nikogo nie ma. Pusto jest. Ale on nie wybiegnie. Proszę, dopiero teraz postanowił wybiec. I dopiero teraz możemy go osłaniać, bo inaczej nie wybiegnie żadnym innym sposobem. Musimy tu stać i osłaniamy go. Proszę, biegnij, uważaj! Osłaniam cię! Zastrzelę wszystkich, którzy tu są! Szybciej! Nie dam rady dłużej! Za dużo ich po prostu! I musimy tu czekać, aż dobiegnie. Dziękuję. Misja zakończona. Cześć.